Usztywnienie waluty też tu nic nie daje. Przykładem jest kryzys argentyński. Oni związali sztywno walutę swoją z dolarem. Potem się okazało, że, że tych dolarów nie, nie ma, nie ma w bankach.
I po miesiącu był krach kompletny.
No i inaczej nie po miesiącu, tam trochę dłużej trwało, ale, ale krach w Argentynie był kompletny. Co jeszcze na przykład można zauważyć, yy, zauważyć jak się obserwuje yy, tak funkcjonujący, prawda, świat ekonomii? Yy, mówi się ciągle ekonomia, ale to już nie ma wiele wspólnego z gospodarką, to jest, to jest jak gdyby tylko są pieniądze. Yy, to to, że te wskaźniki, którymi makroekonomia określa stan y, gospodarki, stan, nie wiem, no jak nazwać, no stan w ogóle, czy to państwo jest zdrowe, jak oni mówią, to właściwie są bardzo powierzchowne wskaźniki. To jest, to jest tak, te trzy właściwie. To znaczy tak, deficyt budżetowy, kurs waluty i stopy procentowe. I to jest wszystko. I od dawna już można stwierdzić, że te wskaźniki nie mówią o, o realnych procesach gospodarczych zbyt wiele. Nie można tam z jakichś wskaźników czasami zauważyć, że być może jakaś tam stopa rentowności w czymś tam, coś tam się nie tak za bardzo dobrze układa. I natomiast jak rzeczywiście zdrowa jest gospodarka, tego z tych wskaźników nie widać. No, no, no najlepszy dowód, że P K B, prawda, nam rośnie, jeśli, jeśli tam więcej ludzi umiera i więcej trumien się sprzedaje, prawda? I jeśli sprzedajemy nasze, nasze srebra rodowe, w sensie jakieś bardzo dobre kopalnie czy coś sprzedajemy, to nam P K B rośnie, prawda? A jak obywatele tam, nie wiem, wybudują jakiś park, to zrobią jakiś park, to nam nie rośnie, bo nie było obrotu finansowego, prawda? To P K B jest sztucznym dosyć, ani nie odzwierciedla, y, ani nie odzwierciedla standardu życia. Na to już tam y, y, próbowano znaleźć inne wskaźniki, takie jak na przykład dostęp do, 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 do służby zdrowia, y, y, czy do czystej wody i tak dalej. Y, Natomiast P K B jest takim globalnym wskaźnikiem, którym finansiści oceniają, oceniają stan oraz wzrost tego, prawda, P K B. I na przykład tu jest w tej, w tej książce jest bardzo ciekawie opisany kryzys meksykański, gdzie wszystko było cudownie, płynęły pieniądze, tak inwestorzy inwestowali w ten Meksyk, deficyt budżetowy był trzymany w ryzach, inflacja była trzymana w ryzach, wartość peso była, była prawidłowa, po czym nagle ni w pięć, ni w dziesięć się ten cały system załamał. No i wtedy ekonomiści wykryli, że Za nim nic nie było. Po prostu. To znaczy za tym rozwojem rzekomym, tym rozwojem finansowym nie szedł rozwój materialny, no rozwój realnej gospodarki. I w książce ten Alana Greenspana, to był taki długoletni zarządzający takim bankiem centralnym, można powiedzieć, w Stanach Zjednoczonych, czy to się u nich nazywa Fundusz Rezerw Walutowych, czyli Rada Polityki Pieniężnej po naszemu. Więc on tam opisuje też taki przykład, że zauważyli jakieś niewłaściwe, nie, niepokojące tendencje po jakichś tam wskaźnikach i wtedy zaczęli, ja mówię o, o tej Radzie Polityki Pieniężnej amerykańskiej, i wtedy zaczęli szukać przyczyn i żeby znaleźć te przyczyny, trzeba było posadzić kilka tysięcy urzędników, którzy sprawdzali punkt po y, y, tysiące zeznań podatkowych, żeby wyłapać jakieś prawidłowości. Więc po prostu to jest jakiś pomysł taki szatański, że, o wszy-, że ktoś przy pomocy paru liczb będzie wszystko wiedział i będzie wszystkim zarządzał. No, życie jest bogatsze i, i pomysły ludzie też mają y, czasami nieprzystające do, do pewnych teorii.